Siem.
Siemano, tutaj Uszek kropka p l, pierwszy mój odcinek, nagrywam z Gold Star. E, będziemy nagrywać Agario, to jest filmik wstępny, pokażę twarz, jak będzie trzeba, nie martwcie się o to.
Już to widać nawet.
No już widać, ha!
Dobra, zaczynamy.
Dobra, no zacznijmy, po prostu lol.
So, no, lagi są okropne, na, no, ale to tylko na początku.
Przy nagrywaniu, na, na początku tylko, kurczę, mogliśmy grać Greenfoot.
No.
Ostatnio jak graliśmy przed nagrywaniem odcinka, o!
Mamy boty Dodge. Mamy boty Dodge, bot.
Polecamy zainstalować buty, strona to.
I e, Chrome Web Store wpisujemy Agario Power Ups, instalujemy. Bardzo proste, nie trzeba, na, nic nie trzeba robić, to jest jakby rozszerzenie do Chrome, także wszystko jest ok.
No. No to jedziemy. Zróbmy trolla.
Jak, jak widzicie, aj, kurde, jak widzicie, może nie widzicie, ale mam minimap. Mam, ach, kurde, McDonald.
No, no. No. Kurde.
Ścina jak cholera, za przeproszeniem. Ale postaramy się na tym odcinku piętnastominutowym, bo nie mogę więcej nagrywać niestety niż piętnaście minut. No, postaram się nabić jaki, jakiś na serio duży wynik. Sorry za to stukanie, coś tam się bije o ścianę.
Mm.
I kolejny nasz bot.
Moja siostra.
Tak, okej, super.
No, patrzcie, jest dwieście. Polecamy grę Agario.
<laughs> To jest strasznie uzależniająca gra i chyba każdy youtuber wam to powie.
Wszystkim polecamy.
Na serio, no, to jest, ale to jest świetne po prostu.
Każdy. Świetne, tak wciągająca. Dobra, dawaj. No, jak widzicie, teraz gra Gold Star, a potem będę grał ja, Uszek kropka p l, samej rzeczy.
No widzicie, ja jestem profesjonalny. O.
A jestem Ace Professional.
Jak?
Ace Professional.
Czyli?
No mniej profesjonalny. No chłopie nie...
Smal czy jak? Bo to się nie mówi smal.
No to mówię A C.
Easy. To jest łatwo, człowieku. No.
Ciszej bądź.
Nie.
Wow, ile masy!
Ej, bo to może być zmyłka.
Nie, to nie jest myłka.
O. Nie, mówię wam, że to jest zmyłka. Ale to będzie mnóstwo botów z tego latać. Piękny shot. Już sześćset sześćdziesiąt masy, dobrze się zapowiada.
Bez sojusza.
No niestety.
A w ogóle pierwszy raz widzę tą mapkę, bo zwykle gram w ogóle bez mapki. Pierwszy raz widzę, co ona ma oznaczać.
No, no bo mówię ci. E, położenie, ona oznacza położenie, gdzie jesteś. Widzisz, jesteśmy na górze i ta kulka, co jest, to też jest na górze.
No ale nie o to chodzi, jak, jak przy tym znaleźć naszego sojusznika, jak nas nie dał.
Sojusznika się nie da znaleźć. Chyba ktoś chce sojusz. Kurczę, laguje jak cholera. Shit!
A może sojusz będzie?
Ja się nie...
Dawaj to gnojku.
<laughs> Dobra, nie przeklinaj na antenie, no właśnie.
Kurczę.
Dobrze.
Dobra, teraz muszę...
Mamy nowy level, proszę państwa, I mamy skin! Nie, jeszcze nie mamy skina, ale jest dobrze.
No to jedziemy. Udostępnij, nie udostępnij.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Krzyżyk.
Chyba ja już jeszcze umiem.
Wiem, że tego nie widziałeś.
Dobra, widziałem, zejdź mi stąd, dobra. Okej. Chyba dam sobie green food. Green, green food.
Ale nie, usunęli chyba to. Usunęli to. Szkoda. Dobra, dawaj.
Wow! Dobra, fajna muzyczka.
Ale dwóch gości z jednego klanu M C tu jest. It's Maxi, It's Maxi jakiś był. No ale to było przed chwilą.
Najlepiej się gra na Dark Team.
Dark Theme jak już to jest.
Minus incy.
Aaaa! To jest...
Teraz wam pokażę, jak się ucieka przed botem.
Biedny pies. Pies chce zjeść pająka, uwaga! To jest horror!
Brawo ja!
Brawo ty, daj. Dobra.
Dobra, koniec zabawy, teraz Golden Star gramy na zmianę.
Teraz, teraz wchodzimy na prywatny serwer.
Dawaj, prywatę.
Dobra.
Skończyło się, teraz będzie zabawa.
Musimy na chwilę wyłączyć. Dobra, wyłączmy. Włączamy. Jakie mamy ustawienia?
Server.
No.
Z botami teraz wam pokażemy zabawę, jak się gra na private server.
Dobra.
Dobra, uruchom.
Ale takimi innymi botami, dobra.
Z takimi botami, z którymi...
Load dwadzieścia bot, czyli boty już grają, a my jeszcze nie.
Wyłącz te boty, bo nie...
Dobra, nie, nie będę ich wyłączyć, bo jest fajne. Dobra.
I czyli potem wchodzimy i wiesz, czterysta tysięcy ma bot.
Dobra, usuwamy i jest, jedziemy z tym koksem.
A, dobra, najpierw zacznie uszek... Nie, Golden Star.
Gold Star, jak już nie golden, ty jesteś golden.
Nie.
Jesteś brąz.
Tak, tak, ja jestem Gold Uszek kropka P L, a ty jesteś Bronze Star.
Ty jestem brąz Star. <laughs> Nie no, dobra. Jako że łatwa gwiazda.
Jesteś Easy Star.
Mhm.
No.
Chyba Big Star, duża gwiazda.
Ta, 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 ta.
Albo...
Ty jesteś Big
No czemu to się nie ładuje?
Teraz jak tu strzela.
No da... <laughs> Dobra, szkoda, że tu nie ma kamerki. Ja pieprzę, co ty robisz?
Będę robić, co mi się podoba.
Dobrze. To jest mój komputer, nie?
Dobra,
To jest mój.
mój komputer właśnie. Proszę, udowodnię ci, że to jest mój komputer.
<laughs> Mój. No nie widzisz tego! To jest.
Um.
Daj krzyżyk ten tutaj.
Stop.
Mój komputer.
Szukaj. Ej! Przecież to jest mój komputer.
Co ty zrobiłeś?
Stop, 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 stop.
Ja co
Gdzie ty mnie Masz.
Za rękę. Nie, dobra, wyłącz to, to wielkie piwo. Wyłącz to odzyskiwanie śmieci.
No. Ładuję się, przepraszam za te lagi.
Jest! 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 Zabiję cię!
No!
Jest! Umrzesz wreszcie! Umrzesz wreszcie! Wreszcie!
Kurde, ja go zaraz pozabiję.
No dobrze. Cieszę się.
Polecamy również kanał Uszek Trovillager i Dudzik kropka p l oraz
Troll Villager? I Gold Star i Uszek kropka p l.
jeśli film wam się będzie podobał, przypominam, zostawcie łapkę w górę, górę i jakiegoś subska.
Subskrypcja. Się mówi, zostawcie, szanowni państwo, jakiegoś szanownego, pięknego, czerwonego, trójkątnego i minatowego suba, a tam subskryba, o, a zobaczycie nowy filmik o Dodge.
Subskryba.
Dobra, to będzie na tyle.
No i
Jeśli podobał wam się odcinek, sorry, że nie zrobiliśmy private serwera.
w następnym odcinku będzie.
Jeśli po... Tak, dzięki.
Jeśli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, nagrywał.
Suba, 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 suba.
To był film specjalnie przekazywany dla was przez Uszka kropka p l oraz
Gold Star. Dzięki jeszcze raz, wielkie dzięki za oglądanie i
zostawcie łapkę w górę i subskryba. Cześć!
cześć!